Cześć, dzisiaj powiem o zmianie formy opodatkowania w 2023 roku, ale pełna nazwa powinna brzmieć zmiana formy opodatkowania w 2023 roku dochodów z 2022 roku. Zazwyczaj zmiana formy opodatkowania następuje najpierw, a później otrzymujemy dochody. Tutaj w tym roku będzie wyjątkowo, dochody już otrzymaliśmy w 2022, a teraz możemy zmienić formę opodatkowania. Podatnikom podatku liniowego oraz ryczałtu przyznano możliwość zmiany sposobu rozliczenia za 2020 rok w terminie do 2 maja 2023 roku. Można przejść tylko w jednym kierunku, to znaczy na zasady ogólne, czyli z ryczałtu na zasady ogólne albo z liniowego na zasady ogólne. Zasady ogólne w skrócie to 12 i 32% podatku od dochodu, 9% składka zdrowotna też od dochodu, kwota wolna od podatku 30 tysięcy, a próg jest 120 tysięcy. Próg między 12 a 32%. W odniesieniu do roku 2023 i późniejszych zastosowanie znajdzie tu metoda rozliczenia z fiskusem, która była dotychczas, czyli ryczałt albo liniowy. Jeżeli byśmy to chcieli zmienić, to musimy to zmienić na osobnym działaniem. Jedno działanie to jest zmiana opodatkowania za 2022 rok, a drugie działanie to jest zmiana na przyszłość. Podatnik, który będzie chciał dokonać trwałej zmiany formy opodatkowania, będzie mógł tego dokonać wedle starych reguł, czyli w terminie do 20 dnia miesiąca następującego po miesiącu, w którym osiągnął pierwszy przychód, dochód w 2023 i w latach późniejszych, zazwyczaj będzie to 20 luty albo może być nawet 20 maj, jeżeli dochód nie był w styczniu ani w lutym. I dwa, musi złożyć zawiadomienie do właściwego sobie naczelnika Urzędu Skarbowego o zmianie sposobu opodatkowania. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozostańmy w kontakcie. Zapraszam do subskrypcji.